Na placu Defilad trwa remont posadzki. Ma tutaj być odwzorowana siatka ulic przedwojennych. Wyburzono tutaj kilkaset kamienic na potrzeby budowy Pałacu Kultury. No i to ma nam przypomnieć siatkę ulic. Tam pewnie są poodkrywane fundamenty. Jakieś archeologiczne prace prowadzili. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. Przyjdę za jakiś czas filmować. Zieleń, ciekawa roślinność, jakieś sukulenty, jakieś takie nietypowe. Może przesadziłem, a nie, no chyba to są sukulenty. Fajnie wkomponowana w posadzkę. Nie jakieś takie kwadratowe klomby, tylko fantazyjnie. Pikseloza taka. Jakieś mchy poziomo, porosty jakieś skalne. No, wielkie kontrowersje wzbudził ten gmach muzeum. Myślę, że tutaj się po prostu wtopi się tutaj w tę przestrzeń, że będzie git. Tak jak wiele krzyku było tam o wieżę Eiffla czy o coś. Oho. Już nasz przyjaciel go. Nie, że go zaraz elewację tutaj zapaskudzi. Będzie wykańczał elewację. Co, mównicę zdemontowali? Nie jestem w stanie dostrzec. Tu będą zbiorniki retencyjne, które mają chronić Warszawę przed podtopieniem, także zasilać roślinność, która tu będzie rosła w pierwszej kolejności. Właśnie będzie podlewana tymi wodą z tych zbiorników. Nie, jest mównica, nie dość, że jej nie rozwalili, to jeszcze ją chyba wyremontowali. No, taki granit jakiś czyściutki. Nasadzenia, nowe nasadzenia. Jakieś modrzewie czy coś. Tam jeszcze zwalony na kupę. O, to jest przygotowanie, ten system nawodnień. Rury elastyczne takie. Będą bezpośrednio drzewka podlewać. No, tu będzie ten kabel szedł. Prawdopodobnie to tu są te zbiorniki. Takie cysterny wkopane w ziemię.